Na północy Kanady pociąg pasażerski kolei Via Rail zmierza przez Manitobę ku kołu podbiegunowemu.
Good morning. I'm great. How did you sleep last night?
Jak się spało? Świetnie. Gdy się rozwidnia, widać zmieniający się krajobraz. Pociąg przemierza już tajgę. Dominują sosny, świerki i brzozy. Znajdują się tu siedliska karibu. Pociągiem podróżuje Heather Botello. Czeka ją prawdziwa przygoda. W Thompson przesiądzie się na skuter śnieżny, którym pokona 300 kilometrów do Churchill.
I'm expecting it to be not easy.
Spodziewam się trudności, ale to normalne.
That's okay. And it's going to be quite warm, and with warm weather in Churchill around this time of year usually means blizzards.
Będzie względnie ciepło, a w okolicach Churchill zwykle oznacza to zamiecie śnieżne.
So it's kind of on the back of my mind.
Trzeba mieć to na uwadze. To względne ciepło oznacza minus 18 stopni. Jako Indianka Cree, od dziecka mieszkająca w Churchill, Heather doskonale rozumie, jak ważne dla jej ludu jest połączenie kolejowe.
The most important thing is its affordability for people to come and go.
Przede wszystkim to niedrogi środek transportu, bardzo potrzebny miejscowym.
And we have a lot of local people who need that line, and not for the big adventure that many of us go on, but to go see family down the line, to go grocery shop in Thompson, to go seek medical services.
Nie po to, by przeżywać przygody, ale by mieć kontakt z rodziną, zrobić zakupy w Thompson, mieć dostęp do opieki zdrowotnej. To naprawdę ważne. To kluczowe.
So yeah, it's a big deal. It's huge.
Na trasie pociągu toromistrz Dustin Head i jego ekipa dokonują pilnej naprawy torów. Jedna z szyn zapadła się do niebezpiecznie niskiego poziomu.
It's imperative we get this section of track fixed.
Ten odcinek musimy zrobić jak najszybciej.
We got southbound trains leaving Churchill this evening and away freight coming this evening.
Wieczorem jedzie tędy pasażerski z Churchill, nie wspominając o towarowym. Do roboty. Teren jest podmokły i niepewny. Zmiany temperatury powodują falowanie gruntu pod torami.
This part of the track is always consistently shifting, and with the conditions we have up here, it's so tough to build a railway.
Panują tu takie warunki, że zawsze mamy jakieś przesunięcia. Bardzo trudno zbudować tu tor kolejowy.
We're going to see if the ties lift.
Może uda nam się podbić podkłady i je podeprzeć.
And if we do, we can just have to tap. If not, we're going to have to pull plank shim.
Jeśli nie, bierzemy się za wkręty i podkładki, ale powinno się udać.
So we're hoping for the best.
Z pomocą podnośników ekipa wyrównuje toki szynowe. Zostaną wzmocnione przez uzupełnienie podsypki.
There, she's coming up now.
Dobra, idzie. 72-latek John Spence znany jest jako zaklinacz torów.
Move that jack 10 ties that way.
Daj to w dół, a to do góry.
Dzięki 35-letniemu stażowi John bez trudu identyfikuje newralgiczne miejsca. Zobacz, pęcherzyk na środku. Mamy poziom. John posługuje się zrobioną z deski poziomicą. Podniesienie tak długiego odcinka szyny jest nie lada wyzwaniem. Nie do przejścia bez użycia brutalnej siły. Pół pęcherzyka. Pół? Gotowy? Dobra.
Hey, that's good.
Wystarczy?
Okay, now we got this defect lifted.
Nierówność usunięta. Pociągi mogą już jechać.
Okay, the track is now open for the train to proceed.
Wszystko gra.
We're good to go.
Dzień po odjeździe z Winnipeg pociąg 693 zbliża się do półmetka. Dojeżdża do Thompson. Amerykanin Ron Estler odbywa sentymentalną podróż do Churchill, które odwiedził za młodu.
47 years ago, right now, I was a 25-year-old third-year graduate student at Johns Hopkins University in Baltimore.
47 lat temu byłem 25-letnim studentem Uniwersytetu Johnsa Hopkinsa w Baltimore.
And my research director had a rocket experiment measuring electrons in the aurora, and he asked me to come to Churchill to oversee the experiment.
Wysłano mnie do Churchill w ramach nadzoru nad eksperymentem wykorzystującym rakiety do pomiaru elektronów w zorzy polarnej.
It was a life-changing experience for me, and I always told myself I'd come back someday, and 47 years I'm fulfilling that dream.
To był dla mnie przełom. Obiecałem sobie, że kiedyś tam wrócę i po tych wszystkich latach spełniam swoje marzenie.
I just love trains, and this is a unique experience on this train.
Uwielbiam pociągi, a ten gwarantuje mi 48 godzin niezwykłej podróży z Winnipeg do Churchill.
I mean, to be here for 48 hours or so, traveling from Winnipeg to Churchill on something that's very unique.
Któż by się oparł?
Who doesn't want to do that?